Dzień dobry Państwu. Zabiegi filozoficzne, Tomasz Majęcki. Dziś porozmawiamy o celebrytach, a naszymi gośćmi są dwaj celebryci,
Tak, bez wątpienia słowo celebryta raczej w mojej opinii nie brzmi jako pozytywny element. Zresztą nie tylko chyba w mojej. No, celebracja z czym się kojarzy? Celebracja kojarzy się z czymś uroczystym, z jakimiś podniosłymi kwestiami religijnymi i tak dalej. No, celebryci zazwyczaj słyną z bardzo awangardowych, bardzo, można powiedzieć, szokujących, ale niekoniecznie uroczystych celebracji, więc tutaj pod tym względem na pewno, zwłaszcza nasz czas, dzięki mediom, no, trochę nam celebrytów zbudował. W średniowieczu celebrytą był może Michał Anioł, Rafael, tak może na pograniczu średniowiecza i renesansu. Ale generalnie niespecjalnie dało się przekazywać informacje. No dzisiaj celebryta może w ciągu 3 minut czy 3 sekund poinformować wszystkich o swojej kolejnej mądrości, którą akurat stworzył w swojej głowie, czy tam czymś jeszcze innym, tak wykreował. A jak kolega celebryta sądzi?
Ja powiem tak. Celebryci, uważam, są potrzebni jak tlen do oddychania, jak seriale do wyluzowywania się, jak piłka nożna, boks i parę innych branż.
Do wkurzania się.
o których pan doktor nie wspomni.
Tak. Otóż myślę sobie, że celebryta, bo różni celebryci są tak, jak różni są ludzie. Jeżeli celebryta na przykład, ja mam takiego znajomego celebrytę, jeśli on jest celebrytą, który wychodzi i czyta przesłanie Stinga do ludzi związane z demokracją i oddaje szpik dla innej osoby, to to jest przykład tego, jaką moc może mieć bycie celebrytą. Ja nie wszystkich idiotów muszę słuchać, którzy pojawiają się w telewizji. Mam pilot, mogę zmienić kanał, Zenek Martyniuk. Jak ktoś lubi Zenka Martyniuka, niechże sobie słucha Zenka Martyniuka. Jak pojadę na wesele i będzie Zenek Martyniuk, mam wyjść i sobie w toalecie posłuchać Wagnera Wojny? Każdy słucha, czego chce. Muzyka się dzieli podobno nie na dobrą i złą, ale na dobrze i źle zagraną. Psioczą ludzie na te takie otumaniające seriale. Ja doceniam, mam inteligentną żonę, nawet za bardzo, i ona przepada za tymi serialami. Ja mam wrażenie, że ona zyskuje pewien spokój po wyluzowaniu się tą taką skoncentrowaną, może nie głupotą, ale miałkością, tym robieniem ciasta, pierogów. No. Także ja bym
Piciem herbaty, kawy, tak.
staram się dostrzegać Dostrzegać w zjawiskach pozytywne cechy, tak jak z tą szklanką. Do połowy pełna, do połowy pusta.
Czy chyba ludzi wkurza u celebrytów to, że mają duże konta finansowe i dużo zarabiają, niewiele w to wnosząc. To jest chyba największy problem, że gdyby celebryci byli biedni i jeździli starymi autami, to byśmy byli mniej wkurzeni na nich.
Ale jak zdefiniujemy w ogóle celebrytów?
A to by nie byli celebryci.
Bo mówimy o celebrytach, ale kim oni są?
Chyba zacząć trzeba od tego, że wielu z nich jest znanych z tego, że są znani. Choć to podkategoria jest.
No tak, ale to celebryta to jest ktoś chyba, są nawet takie określenia socjologiczne, ile trzeba mieć tysięcy znajomych, żeby być celebrytą. Tam po jakim zaczyna się ilości lajków, kiedy człowiek jest ważny, bo wtedy wchodzisz w pułap reklamy, zarabiania pieniędzy i tak dalej. Tak jak zresztą mówisz, no na pewno to nie musi być szkodliwe. Natomiast groźba tego, że to się zbliża do głupoty, a nie do mądrości, jest dosyć, dosyć poważna. No.
No i chyba najgorsza rzecz, jaka może się zdarzyć, to jest to, że kiedy pan doktor zmieni pilotem tego celebrytę, a to wyjdzie kolejny celebryta.
Właśnie, to jest właśnie problem.
I ja bym celebrytą nazwał kogoś, o kim ludzie chcą słuchać. Na przykład w prowincjonalnej miejscowości moja żona się dziwi, że tam opowiadają, że ten śpi tam z naszego zawodu, czy z tam i zrobił coś takiego. Ja mówię, Basia, czy ci biedni, umęczeni ludzie, umęczeni życiem, pracą, kłopotami, inflacją, to mają się interesować, z kim śpi portier w twoim szpitalu? Przecież atrakcją jest to, z kim ty śpisz, albo z kim ja piję wódkę. Bo co to jest za atrakcja?
A jeszcze lepiej prezydent albo jakiś minister.
Nie co portier robi. Ale jeżeli jakiś idiota chce mnie nazwać celebrytą,
I w ten sposób pan doktor powiedział, że jest celebrytą.
A jeśli jeszcze przy okazji się okaże, że celebryci marnie kończą, to jest jeszcze bardziej motywujące dla innych ludzi, żeby nie być celebrytą.
no jeden jest celebrytą, a drugi, ja mówię, no nie zaczynam poranka od Ryszarda Wagnera.
Generalnie.
Który niewątpliwie był celebrytą.
Tak.
Dziękujemy Państwu serdecznie. Nasz czas minął, celebrujmy każdą chwilę.
Celebrujmy każdą chwilę.